Patrzcie. Żeby się nie przewrócił. No Kiciu, chodź tu. Mój, <laughs> ha, chyba się, chyba mnie polubił. Zapachniało z tej studzienki tutaj. Ale jemu pewnie pachnie czymś innym. Wszystko rower się... Kicio, chodź tu. Rzuciłem mu chrupka. Ale wali z tej studzienki. Patrzcie, rzuciłem mu chrupka. Pstryknąłem chrupkiem w jego stronę. O, skończyło się. Chyba ma więcej. Ciekawe, czy ma więcej. Przyjdzie, czy nie przyjdzie? Ucieka. To my też już jedziemy. Wyszedł właściciel. Kot się spłoszył, a na ławce siedzi jeszcze jeden. A my spierniczamy dalej. Fajna ta ulica, patrzcie. Kiedyś tu spotkałem białego kota jeszcze. Nie widziałem go dawno. Chyba tylko raz, maksymalnie dwa razy. Czajcie, ale zaraz znajdziemy kolejnego.